Hejka kochani, tu Paulina, witam was znowu na moim kanale. Dzisiaj przychodzę z paczkami z Aliexpress. Tak jak zawsze standardowo będą tu różne rzeczy, nie mam jednej kategorii, różne ceny, więc mam nadzieję, że będzie Wam się podobał. Zapraszam tak jak zawsze do subskrypcji, do lajkowania i na moje inne strony. Niedługo na pewno też nagram pielęgnację twarzy, kolejny sprzęt. Mam nadzieję, że też nie możecie się doczekać tak bardzo jak ja. Ale mi się dzisiaj język plącze. Zaczynamy! Co tu mamy? Zamówiłam taką ala sztruksową koszulę. Teraz były bardzo modne w tym sezonie. Bardzo śmieszny jest ten materiał. Nie przypomina aż tak sztruksu, jak myślałam, że będzie. Skład, jakiś skład? Nie ma składu, jak już wszystko jest tu napisane po chińsku, więc nie wiem, co to jest. Mocno oversize'owa, bardzo mocno. Śmieszna rzecz. Coś takiego totalnie nietypowego dla mnie. Nie mam czegoś takiego w szafie. Nie wiem, czy się przekonam do czegoś takiego. Tym bardziej, że teraz wiecie, ciągle jeszcze z tą nogą jest tak średnio, więc najczęściej chodzę w rajstopach albo w luźnych spodniach, bo jest mi najwygodniej, więc to bardziej do jakichś takich rurek myślę, że by pasowało, więc myślę, że jeszcze poczeka sobie w szafie na takie porządne noszenie i porządne testowanie, ale ma coś w sobie. Ciekawe, inne. Lubimy tutaj takie rzeczy, wiemy o tym, więc przymierzamy. Kurde, podoba mi się to. Wiem, że nie w takim wykonaniu jak mam teraz, bo teraz wygląda bardzo przeciętnie, bardzo, ale przed chwilą e, próbowałam ją sobie ułożyć tak, jak ja bym nosiła przed lustrem. Ja bym rozpięła ten guzik. Nosiłabym ją bardziej tak, może nawet właśnie off-shoulders, coś ala w tym stylu. Albo jakoś tak, wiecie, związaną, taką właśnie totalnie e, rozczochraną bym powiedziała, totalnie w nieładzie, bo to jest taka według mnie koszula, którą tak powinno się nosić. Ona jest bardzo szeroka, ale według mnie naprawdę to ma coś w sobie. Oczywiście pomińcie tą spódnicę, to tak tylko, żeby przymierzyć. Postaram się, może mi się już uda zrobić lepsze zdjęcia tej koszuli, nie w takim wykonaniu, ale tak jak mówię, ona ma coś w sobie i myślę, że ja ją będę nosić. Jestem w szoku, bo tak trochę jak przyszłam, myślałam, że, że niezbyt. Ma kieszonkę, tu jedną ma, tutaj nie ma. E, mi się podoba, serio. Bardzo mi się podoba. Ma, ma coś, ma coś w sobie ta koszula. Taki, taki klimacik, nie wiem. Coś, coś ma. Nawet ciężko mi powiedzieć co. Bardzo klimatyczna. Następne, jeśli to nie będzie obcisła po prostu dzianinowa sukienka, to się zdziwię, a myślę, że to jest dzianinowa sukienka. Eee, tak, to oczywiście. Tym razem mamy po prostu inny materiał. Mamy jeszcze tutaj takiego warkoczyka, więc to jest różnica, jest dłuższa, czyli taka jak lubię, i czerwona. To akurat jeszcze nie było, więc chociaż jakaś różnica, staram się, widzicie, staram się. Pewnie jeden rozmiar, tak jest najczęściej. Mocno elastyczna, z mojego ulubionego materiału. O Jezu, ubóstwiam ten materiał, uwielbiam ten sklep, jeśli chodzi o te sukienki, to dlatego chyba jeszcze są dwie takie. Przepraszam. Nie jestem zbyt yy, spontaniczna ostatnio, jeśli o to chodzi. Nie mamy składu materiału, ale powiem Wam, jest mega misiowata, mega sweterkowata, pewnie będzie mega cieplutka i ja już wiem, że będzie się ją dobrze nosić, bo uwierzcie mi, ja mam pięć chyba już takich sukienek z tego akurat sklepu i wszystkie ubóstwiam, więc jak najbardziej myślę, że mogę polecić i przymierzam. Powiem Wam, podoba mi się. Ma fajny ten materiał z tymi e, jeszcze takimi przejściami, że te paski to nie są po prostu paski. Mocno opina. Opina mnie nawet tutaj w rękawkach, co jest dość dziwne jednak na te sukienki, że tutaj mam tak ciasno. Ładnie się dopasowuje, ładnie leży i golf jest trochę duszący, więc e, znowu nie dla każdego. Ja trochę się czuję taka duszona. Nie lubię tego uczucia, no ale tak, tak bywa. Ogólnie bardzo fajna, bardzo taka typowa jak dla mnie. E, z tyłu tak. Nie, dla mnie bardzo spoko sukieneczka, ładnie leży i jest ciepluteńka. Wiem, że jest też chyba w innych kolorach, nie tylko w tej czerwieni, ja w końcu doszłam do wniosku, znaczy bordo tak naprawdę to jest taki winny kolor chyba. Kolory. E, więc jak najbardziej. Teraz się nawet w niej pocę strasznie, bo tu jest ciepło i teraz ona aż za ciepło. No i kolejna. Jak już otworzę kolejną, mam jeszcze inne rzeczy. Spokojnie, spokojnie, to nie koniec tylko na takich sukienkach. A! Zostałam z paskiem, sukienka sobie powędrowała. Mamy, o, inną, fajnie, podkreślającą talię tym razem. Inny materiał, taki bardziej delikatniejszy, taki troszkę jakby śliski, ale nie sztuczno śliski. To jest jednak różnica. Ma guziki, atrapy. To też dobrze, nie będzie się rozchodzić. Ja uważam, że to plus. Materiał też nie jest taki jak tamten, że wiecie, tak wraca mocno, mocno opina. Bardziej jest luźny, bardziej elastyczny. Kurczę, fajna, tylko ten brąz. Znowu mam takie... Nie wiem, o co mi chodzi, sama sobie zamawiam, później mam wątpliwości co do koloru. Dziwna jestem, nie pytajcie. Ale tak, podoba mi się krój, bardzo podoba mi się krój i jestem ciekawa, jak będzie leżał, więc przymierzam. Nie jestem przekonana, nie wiem, czy nie jestem po prostu za blada i przez to się w niej nie czuję. Ona jest bardzo mocno elastyczna, chyba też był jeden rozmiar i jest dość duża tak naprawdę, jak ja noszę M. M, no tak naprawdę noszę M. To jest dość duża. Ja mam wrażenie, że nie ma tego opięcia, nie ma tego spięcia, no może na plus dla innych, dla mnie na minus. Ja lubię, wiecie, czuć się uwięziona w sukienkach, więc w tej czuję się za swobodnie. <laughs> Y, dlatego mi nie leży. Mam wrażenie, że to nie jest mój kolor, to też nie jest do końca mój krój. Myślałam, że będzie fajnie, bo podkreśla tu talię. Ten pasek jest dziwny, mam wrażenie, że ten pasek ma zupełnie inny kolor niż ta sukienka. I chyba mam rację, co też nie jest do końca plusem tak naprawdę. Wolałabym, jakby był taki sam, albo jakiś inny, bo ten jest taki mega Mega dziwny, mega sraczkowaty brąz, bym powiedziała, albo jakiś taki wyprany, nie wiem, o co chodzi z tym paskiem, ma jakieś takie dwa różne odcienie. Nie, to mi się niezbyt podoba. Ale to myślę, że kwestia mojego gustu, bo materiał nie taki, krój nie taki, bo ogólnie jest naprawdę dobrze wykonana, więc nie mogę się tak do niej przyczepić. Mi nie leży osobiście to, jak leży. Nie jest po prostu w moim typie. Mamy znowu sukienkę, z tego co pamiętam. Ale nie, już nie rajstopę. Uuu. Uuu. Wow. To jest sukienka sylwestrowa z dekoltem do pępka. Autentyko. Dekolt jest wielki. Ja lubię, <laughs> więc nie mam z tym problemu. Tu jest coś dziwnego i nie wiem, jak to działa, czy to się wiąże gdzieś, czy to tak wisi. Tu z przodu jest takie coś. Nie wiem. Śmierdzi y, tranem. Serio, dziwne. Pachnie jak tran. Mm. Wzięłam rozmiar L, bo y, tym sukienkom nie ufam. I to jest też z takiego sklepu, gdzie czasem się boję, że jakoś nie będzie taka, jak powinna. Ma z tyłu zamek. Dlatego wzięłam L, żeby też nie była za krótka i zbyt opięta. Chociaż teraz wydaje się dość duża, więc no zobaczymy, jak to będzie wyglądać. Tu ma takie marszczenie z boku. Coś ma w sobie, no ale ja mam słabość do tego materiału, więc to możliwe jest, że to ma właśnie w sobie i na mnie działa. Ale ten zapach tranu mnie trochę, trochę, trochę odrzuca, więc y, przymierzam. Może wywietrzę i wtedy przymierzę. Pierwsze co widzę, że poniosło mnie z rozmiarem. Mogłam wziąć jednak M-kę, to jest dla mnie trochę za duże i w pasie mam za dużo luzu. O! I tutaj, tutaj na biuście się rozchodzi. Um, szczerze mówiąc, to, to, to nie jest, um, to nie jest mój ulubiony jakoś fason. Nie rozumiem tego trochę. Może jakby nie miała tego, albo to było jakoś gdzie indziej. Nie było tego po prostu, było o wiele lepiej. To zwisające jest dziwne po prostu. To, że nie trafiłam z rozmiarem, to moja wina, oczywiście, że moja wina, ale to nie zmienia faktu, że nie rozumiem tego czegoś. Jakoś mi to nie pasi. Sam krój nie jest najgorszy, materiał nie jest najgorszy, ale tak jak mówiłam, śmierdzi tranem. I się to nie zmieniło, dalej śmierdzi tranem. I mam wrażenie, że trochę za mocno się tutaj podwija. Może jakby była bardziej dopasowana, to by tego nie robiła, ale patrzcie, ona tak podchodzi po prostu ten materiał, no i nie oszukujmy się, że na imprezie chcemy się czuć dość komfortowo, a to jest taka sukienka imprezowa bardziej. No i tutaj to podchodzenie niby to ma chyba zakryć to podchodzenie. Nie, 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 ja nie jestem przekonana, przykro mi. Patrzę i podejrzewam, że to jest kolejna rajstopa i już mi się po prostu chce śmiać, bo mam problem. Potrzebuję odwyku, błagam. Albo nie wiem, nie wiem czego potrzebuję.
Jezu, tak. Tym razem mamy tak długą, że myślę, że ona będzie po prostu do ziemi. Ma prosty dekolt, taki, taki bardziej pod szyję, prawie go nie ma. Jest bardzo długa, naprawdę, mega, mega długa. I znowu mój ulubiony materiał. Taki, wiecie, elastyczny, budujący trochę figurę, bez rozcięć. E, ciężko może być w tym chodzić, bo to jest naprawdę długie, a nie ma tu żadnego rozcięcia ani nic. Składu materiału też nie ma, bo tu macam metki żadnej w środku nie ma, chociaż może bliżej gdzieś, nie, nie ma. E, fajny materiał, taki jak lubię właśnie, jak mówiłam, ale <laughs> jestem zdziwiona, że ja tego tyle zamówiłam. Martwię się o siebie, potrzebuję pomocy, kto mnie wesprze, bo to nie jest już normalne, jak mam obsesję na punkcie tych sukienek. Mam po prostu i chyba chcę mieć każdy możliwy krój, każdy możliwy kolor, bo wiem, że ostatnio zamówiłam trzeci kolor tej samej sukienki. Identyko, trzy różne, no nieważne, tak. To mi się podoba, tylko właśnie martwię się jak z tym chodzeniem. Mam taką spódnicę, która jest z podobnego materiału i też jest bardzo długa i nie da się w tym chodzić, bo to po prostu takie kroczki trzeba robić, no a znaczy teraz z nogą to takie mogę robić, ale no normalnie to człowiek, ja chodzę bardzo szybko. Chodziłam. Teraz chodzę bardzo wolno przez moją nóżkę, więc tak, ym, no, niezbyt praktyczna. Jestem ciekawa, jak będzie z tym. Przymierzam. Totalna petarda, jestem zakochana, ona jest fantastyczna, świetnie się układa, ładnie leży, jest długaśna, więc wiecie, czasem takie sukienki się przydają, takie długie, jak na przykład jest teraz zimno i chcemy mieć bardziej zakryte jednak ciałko, to ja jestem jak najbardziej na taka, kozaczki aktualnie, no tak trochę nie wchodzą mnie w grę, więc jak najbardziej popieram bardzo, bardzo mocno tą sukienkę. Uważam, że jest fantastyczna, jest mega cieplutka, jest mega, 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 jest w ogóle wszystko mega. Ona jest chyba w jednym rozmiarze, ale patrzcie, ona jest bardzo elastyczna i nie jest z tego materiału, wiecie, którego ja nie lubię, że on się tak nieładnie po prostu układa. On tak lepiej trochę dopasowuje się do ciała, nie jest też taki ściskający aż tak, ale jest dużo lepiej niż, niż te takie totalnie sweterkowe. To nie jest bardziej, bardziej taki dopasowujący się, ma idealną długość rękawków. Wszystko jest jak najbardziej na tak, jest czarna, więc kolejna do kolekcji, super. Co tu jest? Marynareczka w rozmiarze M, w brązie. Mamy tutaj pówki, mamy wszystko tak, jak powinno być. Rozmiar M, ona ma takie rękawki. Czy to można odwinąć? Bo ja nie wiem, czy jestem fanką tego białego. E, nie, musi być z tym białym. I ten, to jest jedyna rzecz, która mi się aktualnie w niej niezbyt podoba, bo jakoś ten biały mnie nie przekonuje. Nie wiem czemu, jakoś nie czuję tego. Ma kieszonki, jest dwurzędowa, więc wszystko tak jak powinno być, tak jak lubię niby, tylko no ten biały rękaw. Nie wiem, czy się przekonam. Prosta, ładna.
Ciężko powiedzieć coś więcej, bo jest dobrze wykonana. To są fajne marynarki. Mam już dwie, trzy z tego sklepu marynarki. Mam jakiś składzik. Po chińsku nic Wam nie powiem, bo jest cały po chińsku. Niestety. Myślę, że poliester. Podejrzewam, że poliester, jakby też by mnie to nie zaskoczyło, jakby to był poliester. Przymierzam. To, co mi się w niej nie podobało, to były te rękawki. I zmieniam zdanie. Byłam przed chwilą, patrzyłam na siebie w lustrze. Nie jest tak źle. Bardzo ładna, klasyczna. No, ja się ledwo zapnę, to jest M K. Ale no, ja nie noszę w ogóle zapiętych marynarek, więc jakby nie przeszkadza mi to, a według mnie dobrze ta M K leży. E, podoba mi się, podoba mi się bardzo. Jest taka ciekawa, bo to jest kolor, którego nie mam prawie w ogóle w szafie. A myślę, że można fajne rzeczy z nim zrobić i przez te rękawki jest taka elegancka, mam wrażenie. Ładnie się prezentuje. Ja lubię bardzo te dwurzędowe marynarki, więc ona mi się bardzo wpisuje w to, co lubię, czego mam najwięcej w swojej szafie, no ale przecież to nieprawda, można mieć jeszcze więcej, nie? Patrzcie, no szok, bluza. Coś, co się tutaj drugi raz pojawia normalnie od momentu, kiedy zaczęłam to, zaczęłam prowadzić ten kanał i stronę, to bluzy pojawiają się bardzo rzadko. Zamówiłam prostą, zwykłą bluzę, ona jest dość cienka, ale wiecie co, bardzo mi jest coś takiego potrzebne. Czasem jak no naprawdę nie chcesz się ubierać, a w sensie bluzę też można fajnie założyć. Nie powiem, że mi to wychodzi, ale da się, wiem, że się da. I powiem Wam, to też ma coś w sobie. W sensie jest prosta, zwykła bluza. Myślę, że muszę spróbować po prostu się przekonać i spróbować nauczyć się ją nosić i wtedy będzie petarda i będzie super i w końcu będzie mi wygodniej. Przymierzam. Tak jak mówiłam, ta bluza jest bardzo prosta, bardzo basicowa, tak ją można nosić oczywiście też w dół. Mi się bardzo podoba o w takiej formie właśnie taka zwisająca. Uważam, że czad petarda i że będę miała z niej bardzo dużo pożytku, bo właśnie czegoś takiego bardzo, bardzo brakuje w mojej szafie. Takich prostych rzeczy, które wiecie, będą bardzo, bardzo wygodne i będą łatwe do założenia. I to jest właśnie to. To jest coś prostego, a jednocześnie uważam, że wygląda bardzo, bardzo dobrze. Jeszcze trzy rzeczy. Mamy koszulę w fiolecie. Nietypowo jak dla mnie. Bardzo nietypowo kolorystycznie, ale koszula jest spoko. Nie jest taka mocno oversize'owa, ale nie jest taliowana, więc jest luźniejsza. Pewnie nie dla każdego. Skład trzydzieści pięć poliester, sześćdziesiąt pięć procent bawełna. Mega skład, mega, mega skład. Teraz kolor. Yy, pewnie nie dla każdego. Ja nie mam fioletowego nic i nawet nie mogę powiedzieć, czy lubię, czy nie, bo nigdy nawet nie, nie myślałam nad tym, więc muszę zobaczyć i się przekonać, czy lubię, czy nie, więc yy, po prostu przymierzam. Więc tak, kolor mi całkiem nie przeszkadza, wręcz mam wrażenie, że się odnajduję w tym fiolecie, czego się nawet nie spodziewałam, ale ona jest dla mnie trochę mała, jak widać. Tu w biuście też mi się rozchodzi, to jest M. Chyba mogłam wziąć jednak L-kę, bo jednak biust i w ogóle trochę się tu nie mieści. Um, bo tak ogólnie jest fajna. Myślę, że Że jest szansa, żebym ją nosiła. Może nawet taką z innym stanikiem, całkiem bez push-upu i będzie zarąbiście, bo ma coś w sobie. Podoba mi się ten kolor, podoba mi się też to, że jest bardzo prosta tak naprawdę. Myślałam, że jest bardziej oversize'owa, ale ona ma bardzo prosty, ładny krój. Taki właśnie, do takiej spódniczki idealny tak naprawdę. Nie, ja jestem bardzo zadowolona, super. Szkoda, że jednak nie poszłam w rozmiar w górę, bo bym miała większy komfort po prostu noszenia. To mnie zastanawia, nie wiem co to jest. O, sukienka. Ciekawe. Z falbanką, z falbankami na rękawie, luźna, taka sweterkowa, z paseczkiem. Hmm, ej, to jest nawet fajne. Takie luźne, proste. Skład sześćdziesiąt pięć poliester, trzydzieści pięć bawełna, jest bardzo przyzwoity i nie gryzie. Już czuję, że nie gryzie i nie będzie gryzł. To mi się podoba, wiecie co? Takie proste na co dzień. I ten szary, ja lubię szary. Myślę, że z tym się bardzo polubię, więc przymierzam. Bardzo, bardzo mi się podoba. Uważam, że jest super, ma genialne rękawki, ma super materiał, jest fajna, luźna, ładnie się tu układa, nic nie odstaje, nie gryzie mnie ten materiał. Można związać paskiem, można nosić jak ktoś woli po prostu taką luźną. I mi się podoba związana paskiem nawet. Z tyłu też dobrze wygląda, ma odpowiednią długość, wszystko jak najbardziej na tak. Według mnie bardzo udany zakup, pewnie nie dla każdego są te rękawki. Ja lubię osobiście, więc mi się to podoba. Nie, fajna sukienka. Z tego co pamiętam, ona też jest dość tania, więc naprawdę udany zakup. I ostatnia rzecz to znowu koszula. E, tak, koszula. Bardzo gruby materiał, bardzo, mega gruby. Aż dziwnie gruby. Aż nie koszulowy. Bez kołnierzyka, ona jest taka dość prosta. E, czy my mamy jakiś składzik tutaj, bo ten materiał, słyszycie? To jest strasznie dziwny materiał. No nie, jak nie ma metki, to się zdenerwuję, bo ona jest aż tutaj jakby miała taki meszek, taki, taki materiał, wiecie co? Kurde, nie wiem, ciężko mi to w ogóle w jakikolwiek sposób opisać ten materiał. Słyszycie? Ona ma jeszcze taki jakby właśnie meszek. Kurczaczki! To jest strasznie dziwne jak na koszulę i w ogóle patrzcie na to, tego chyba nie zauważyłam, jak ją zamawiałam. Ten rękaw. No ciekawa rzecz, ciekawa rzecz, myślę, że po prostu przymierzam. To totalnie nie jest mój styl, to totalnie nie jest coś, co mi się podoba. Czuję się strasznie dziwnie w tej koszuli, uważam, że wygląda przyzabawnie wręcz. Ona wygląda po prostu śmiesznie według mnie. I tutaj to jak wygląda, nie no, Jezu, nie, nie, to bardzo, bardzo na nie. E, mm, nawet ciężko mi coś więcej powiedzieć, jestem po prostu na nie. Nie podoba mi się w ogóle jak leży. Tragedia. Tragedia. No to czas na szybkie podsumowanie. Tak naprawdę do tej pory, do tej pory było super. E, to jest dla mnie straszne, reszta rzeczy naprawdę na plusik, dobre jakościowo, fajnie zrobione i też ciekawe rzeczy, myślę, że każdy mógłby coś znaleźć dla siebie, bo jest trochę młodzieżowo, trochę bardziej elegancko, więc myślę, że każdy może coś dla siebie znaleźć w tym filmiku. E, To nie wiem. Nie wiem, co mnie natchnęło wtedy, ale nieważne, nieważne, no zdarza się. Tak jak zawsze zapraszam do subskrypcji, do lajkowania i do zobaczenia niedługo.